Słuchajcie, kto ma najlepszy skuter w mieście? Tak Sydney Pollack chwalił Suzuki Burgmana. Szkoda, że Sydney Pollack nie wiedział, że Suzuki Burgman nie przetrwa próby czasu i po prostu umrze. Co jedynie potwierdza, że prawdziwym królem skuterów jest Yamaha TMAX. Bardzo elegancki, super dynamiczny i super sportowy, a do tego myślę, że spokojnie może konkurować z niejednym motocyklem. Przed Wami wersja 2025 w wersji TechMax. Oglądajcie. Jeżeli jesteście na naszym kanale pierwszy raz, oczywiście zachęcamy do subskrypcji. Mamy tutaj mnóstwo materiałów ze świata motoryzacji, nie tylko. Natomiast jeżeli szukacie swojej wymarzonej maszyny, zostawcie kontakt w formularzu w opisie filmu. Słuchajcie, dzisiaj przed Wami jeden z najlepszych skuterów na świecie. Jeden z najbardziej sportowych skuterów na świecie, chociaż hasło sportowy i skuter często się ze sobą gryzą i dla wielu motocyklistów jest to trochę temat tabu. Wielu z motocyklistów niechętnie wsiądzie na skuter, nie uważa takiego pojazdu za prawdziwą maszynę jednośladową, ponieważ nie mamy biegów, nie mamy zbiornika paliwa między nogami. Natomiast jeżeli ktoś próbowałby T-Maxa, momentalnie zmienia zdanie. Jest to maszyna, która spokojnie może się nazywać skuterem sportowym, ale po kolei. Jeżeli chodzi o ciekawostkę, jest to model TechMax, model 2025. Jeżeli chodzi o jego wyposażenie elektroniczne, mamy tutaj nawigację w standardzie i ciekawostka odnośnie nawigacji na koniec tego materiału. Yamaha TMAX pojawiła się na rynku w 2001 roku, czyli 24 lata temu. Wyobraźcie sobie, jak długo ta maszyna jest produkowana i od samego początku zrobiła niesamowitą furorę wśród maxi skuterów. Dlaczego? Dlatego, że była skuterem świetnie wykonanym, wykonanym z dużą dbałością o detale, ale posiadała mnóstwo cech skutera sportowego. Świetne zawieszenie, bardzo dobrą trakcję. Skuter świetnie prowadził się w zakrętach. Jak na automat, jak na skuter, był bardzo, bardzo dynamiczny. Za co odpowiada dwucylindrowy silnik. Silnik, który początkowo był pojemności 500, w pierwszym modelu nawet zasilany gaźnikiem, natomiast przechodził swoje kolejne modernizacje, pojemność się zwiększała do 530, później do 562 cm3 i taka wersja występuje w tym skuterze aktualnie. Mamy tutaj 35 kW, czyli 48 koni mechanicznych i około 55 newtonów. Czy to dużo, czy to mało? Oczywiście wielu z Was powie 50 koni, co to jest? Natomiast w przypadku tego skutera dynamika jest świetna. Mamy tutaj bardzo dobre przyspieszenie, mamy tutaj świetny start, ale również świetną dynamikę przy prędkościach powyżej 100 na godzinę.
Spokojnie możemy walnąć gazem i wyprzedzać ciężarówkę.
Jego przekładnia.
Nawet w dwie osoby ten skuter nie ma absolutnie żadnej zadyszki.
Przekładnia, która jest jednak tutaj w stylu sportowym zastosowana.
Za to odpowiedzialna jest również a przełożenie momentu obrotowego na tylne koło jest zrobione za pomocą pasa napędowego, który no jakby wygląda bardzo, bardzo dobrze.
Mamy klasycznego wariatora.
Mamy tutaj zastosowany taki klasyczny motocyklowy wahacz, który przekłada nam moment z przekładni na tylne koło za pomocą właśnie tego pasa. Działa to rewelacyjnie i działa to naprawdę bardzo, bardzo sportowo. Co do nowego modelu, oczywiście z silnikowych zmian za dużych nie ma. Mamy tutaj normę Euro 5+, więc dopasowanie homologacji do aktualnych norm. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie wizualne, można zauważyć pewne zmiany. Zmiana oczywiście w przedniej lampie. Tutaj macie czarnego T-Maxa z modelu 2023-2024. Widać, że ta lampa się zmieniła. Mamy tutaj zdecydowanie inny kształt, bardziej ostry, bardziej dynamiczny. Światła pozycyjne tutaj w kształcie takiej litery T, leżącego T oraz jakby symetryczne LEDowe lampy. W poprzednim modelu wyglądało to troszeczkę inaczej, ten dziubek był taki bardziej zaostrzony. Według mnie ta lampa bardziej nawiązuje do T-Maxów z roczników 2012-15, które no, robiły taką sportową furorę, wyglądały bardzo, bardzo dobrze i jest to według mnie fajne, fajne nawiązanie do tych poprzednich lat tworzenia tego genialnego sportowego skutera. Co do tyłu, również tutaj mamy bardzo smukłą, dynamiczną linię. Krótki tył. Jeżeli chodzi o światła, to mamy tutaj poziomy pasek LEDowy i taką pociągniętą część światła stop, co jakby fajnie nam imituje literkę T w przypadku włączenia hamowania, to ten LED w tym stylu się nam pojawia, więc wizualnie jest to skuter poprawiony. Oczywiście mamy cały czas te charakterystyczne bumerangi, więc nie pomylimy tego skutera z żadnym innym. Cały czas widoczna jest ta zachowana linia T-Maxa. No słuchajcie, no i jakość wykonania, to wszystko, dbałość o szczegóły, to wszystko wygląda rewelacyjnie. Te wszystkie plastiki są bardzo dobrej jakości, nic nie trzeszczy, nic nie hałasuje. Jest to świetnie zrobione, nawet jeżeli chodzi o te obudowy silnika. Zobaczcie, wykończone aluminium, także fabryczne elementy, które przychodzą w standardzie z tym pojazdem, już są i tak bardzo, bardzo dobrej, wysokiej jakości. Oczywiście, jeżeli chodzi o wersję, mamy wersję podstawową oraz wersję TechMax. Wersja TechMax ma być wersją taką bardziej prestiżową, ładniejszą, lepiej wykonaną, mimo swoich sportowych cech. Ma być też to skuter elegancki. Bardzo często w folderach na tych skuterach poruszają się biznesmeni w garniturach z teczką i tak też ma być ten skuter plasowany, tak też ma być ukierunkowany dla osób, które cenią sobie dynamikę, cenią sobie szybkie przemieszczanie się po mieście, ale też cenią sobie taką Wysoką jakość wykonania, cenią sobie jakby tą taką elegancję i ten TMAX na pewno to daje. Ten TMAX po prostu wizualnie się też bardzo podoba. Ale koniec o tych kwestiach. Porozmawiajmy sobie o wersji TechMax i o wersji podstawowej. Jeżeli chodzi o wersję TechMax, mamy tutaj pewne różnice, które mają spowodować, że ten skuter będzie taki bardziej funkcjonalny, ale też taki bardziej wszechstronny. Czyli na przykład to, co jakby bardzo się podoba, to oczywiście elektrycznie regulowana szyba, która przesuwa się aż o 11 cm, więc pozwala naprawdę nawet osobom wyższym zapewnić dobrą ochronę przed wiatrem. Ja osobiście przy moim 1,72 m walę szybę na sam dół. Ta szyba świetnie ten wiatr wybiera, a mi nic nie wchodzi w pole widzenia. I ten skuter według mnie w tej pozycji niższej też ładnie wygląda, bo ta szyba nie jest aż tak bardzo pionowa. W przypadku wersji podstawowej mamy szybę, która jest w jednej stałej pozycji. Jeżeli tam chcemy sobie coś zmieniać, to musimy wymienić szybę na akcesoryjną. Kolejną rzeczą, która jest w wersji TechMax, mamy grzane manetki oraz grzaną kanapę, która również z poziomu kierowcy jest sterowana. Żadnego przycisku tutaj na manetkach, a przycisk, który wchodzimy w menu i tam wybieramy sobie opcję kilku stopni grzania, czy manetek, czy kanapy. Dodatkowo wersja TechMax jest fabrycznie standardowo wyposażona w tempomat. Pozwala nam to komfortowo przemieszczać się na troszeczkę dalszych odcinkach, podróżować. Tak, oczywiście tym skuterem również można podróżować. Kolejnym elementem, który jest zarezerwowany dla TechMaxa w tym jakby roku, jest regulacja tylnego zawieszenia. Tylny amortyzator poza napięciem wstępnym sprężyny, który występuje w wersji podstawowej, posiada również regulację tłumienia, więc mamy tutaj możliwość dopasowania sobie tych sportowych cech do naszych potrzeb. Tak samo wersja TechMax posiada te piękne złote golenie przedniego zawieszenia przednich amortyzatorów. Wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Dodatkowo, jak już jesteśmy w tej strefie, wersja TechMax posiada kute felgi. Te felgi odróżniają się kształtem od modelu 2000, od modelu podstawowego. No i jakby ma to spowodować poprawę w właściwościach sportowych, czyli niższa masa nieresorowana, ale tu chyba bardziej chodziło o to, żeby te felgi były naprawdę wizualnie piękne. Ten kształt tych elementów wycięty wygląda bardzo, bardzo ładnie. Też to, że one nie są całkowicie pomalowane, tylko właśnie jest ten aluminiowy pasek na zewnętrznych częściach i czarny pas na środku. I te szprychy wyglądają po prostu pięknie. Naprawdę, czy tylna felga, czy przednia felga w modelu TechMax odróżnia się, jest inna od wersji podstawowej. No i oczywiście kolorystyka. Kolorystyka też dla wersji TechMax jest zawsze zarezerwowana jako ta taka ładniejsza, bardziej prestiżowa, bardziej ekskluzywna. Co do wyposażenia obu tych wersji, oczywiście maszyna wyposażona świetnie. Mamy kluczyk zbliżeniowy. Dzięki kluczykowi zbliżeniowemu możemy otworzyć sobie wlew paliwa. Możemy oczywiście maszynę uruchomić. Mamy coś takiego jak blokada kierownicy, ale również blokada centralnej nóżki. Po wyłączeniu zapłonu możemy sobie wcisnąć guzik lock i mamy zablokowaną kierownicę oraz zablokowaną centralną nóżkę, więc złodziej, który chciałby nam buchnąć T-Maxa, no będzie miał na pewno utrudnioną robotę, ponieważ po prostu nie zrzuci z centralki. To jakby będą musiały, jakby kilka osób będzie musiało brać w tym udział, więc to na pewno troszeczkę zniechęci osoby, które chciałyby w jakiś sposób tutaj nam maszynę skubnąć. Więc to są cechy, które współpracują z kluczykiem zbliżeniowym. Oczywiście, jeżeli chodzi o powierzchnię ładunkową, mamy tutaj miejsce pod kanapą i tutaj mieści nam się jeden kask. Oczywiście nie jest, porównując na przykład z X-Maxem, jest to dość mała przestrzeń. Natomiast jest to wystarczająca jak na tak duży skuter. Spokojnie torba z laptopem się mieści, spokojnie jedna torba z zakupami również, kask integralny wchodzi, dwa jakieś małe jety wejdą, rękawiczki, kurtka, wszystko to, co potrzeba, więc według mnie jest ok. Chociaż patrząc na przykład na X-Maxa, gdzie ta wanna jest ogromna, tutaj tego miejsca jest znacznie mniej. Oczywiście podświetlenie. Tutaj mamy na kanapie, kanapa też bardzo ładnie wykonana z tą nicią, kolory nici różnią się w zależności od wersji. Mamy tutaj regulację tego oparcia lędźwiatu, muszę sobie zanurkować. O, zwróćcie sobie uwagę, że możemy sobie przesuwać tę poduszkę do tyłu, do przodu, w zależności od tego, jakie mamy potrzeby, jakie mamy tutaj, to jakby w zależności od naszych gabarytów. Oczywiście podesty, które tutaj, te przednie są aluminiowe, wyglądają bardzo, bardzo ładnie. Te gumy tutaj w standardzie są gumowe i tę część możemy sobie akcesoryjnie wymienić na podesty aluminiowe, które dodają jeszcze takiego dodatkowego smaczku. To, czego porównując z X-Maxem trochę może brakuje, no to jednego ze schowków. Tutaj w tym miejscu jest akumulator, dlatego ten schowek został po prostu zabrany, nie ma tutaj schowka. Schowek znajduje się tutaj i w schowku mamy oczywiście USB standardowe oraz taką przegródkę. Powiem Wam, że zastanawiałem się, po co w ogóle taka przegródka jest, ale naprawdę działa to dobrze. Wrzucasz sobie telefon Nawet wrzucasz sobie tam dwa telefony i one się idealnie mieszczą. Jeżeli nie możesz wyciągnąć, to sobie tą przegródką po prostu wysuwasz ten telefon, jeżeli on wpadnie głębiej. Możesz go tą gumką również sobie zablokować, więc ten telefon na pewno będzie tam bezpieczny. No i oczywiście, jeżeli nie mamy jakiś uchwyt, chcemy zwiększyć tą przestrzeń w tym schowku, no to wyciągamy sobie tą klapkę i ta przestrzeń nam się zwiększa. Więc to na pewno jest przemyślane i bardzo funkcjonalne rozwiązanie. Oczywiście, jeżeli chodzi o elektronikę, jest to na pewno bardzo, bardzo zaawansowany elektronicznie skuter. W obu wersjach mamy duży 7-calowy wyświetlacz. W obu wersjach mamy tryby jazdy, którymi możemy sobie zmieniać dynamikę skutera na tryb sport lub tryb turystyk. Oczywiście chodzi o tą trakcję przepustnicy i ten start. Na pewno jest to odczuwalne na sporcie. On zdecydowanie bardziej żwawo wyrywa nam do przodu. Przy turystyku jest to bardzo przyjemna charakterystyka. Uważam, że do miasta super. Natomiast jeżeli ktoś chce troszeczkę więcej, oczekuje od skutera, to wtedy tryb sport na pewno spełni mu wszelkie oczekiwania. Jeżeli chodzi o... Mamy tu oczywiście ABS, mamy tu kontrolę trakcji. Oczywiście, jeżeli chodzi o przepustnicę, jest to przepustnica elektroniczna Ride by Wire. No i oczywiście wyświetlacz, który jest jakby w pełni funkcjonalny. W nowym TMAXie mamy nowy styl, temat wyświetlacza, więc ten temat wyświetlacza możemy sobie zmieniać, a to jest właśnie ta nowa grafika. I już pokazuję Wam, co mielibyśmy tutaj w tematach wyświetlacza. To już było i to już również było. Tutaj zmieniając sobie tryb jazdy na sport lub na turystyk, możemy sobie automatycznie ten temat wyświetlacza nam się zmienia i on tutaj pojawia nam się obrotomierz i zmieniają się kolory w zależności od obrotów. A oczywiście po komunikacji z telefonem komórkowym mamy tutaj oczywiście dostęp do muzyki. W systemie z interkomem możemy sobie zmieniać sobie piosenki, jak również możemy ustawiać sobie, sprawdzać prognozę pogody. Zobaczmy sobie, co jest w aplikacji dostępne. Proszę bardzo, mamy audio, mamy telefon, prognoza pogody, notification, czyli SMS-y, informacje oraz nawigacja. I to, co chciałem Wam wspomnieć z nawigacją. Nawigacja oczywiście obsługiwana przez firmę Garmin, Garmin Motorize, bardzo rozbudowana nawigacja, bardzo czytelna i uwaga, od kwietnia tego roku całkowicie darmowa. Garmin przy współpracy z Yamahą zdjął subskrypcje płatne, więc jeżeli chcielibyście korzystać z tej nawigacji, to oczywiście jest taka możliwość, jest to bezpłatne.
Podsumowując, TMAX 560 w wersji 2025, bardzo świeży, bardzo sportowy i bardzo nowoczesny skuter, który spokojnie może jakby zasługiwać na miano najlepszego skutera na rynku, króla skuterów. Słuchajcie, no powiedzcie mi, jaki skuter wystąpił w tylu filmach. Nawet ostatnio Netflix zrobił film, gdzie tuningowali T-Maxy i robili tymi tuningowanymi T-Maxami napad na bank, co w ogóle było mega zabawne, bo było tam naprawdę dużo takich treści prawdziwych. Oczywiście pełna włoska gangsterka, czyli mafia, gdzieś jeżdżąca na T-Maxach i wyciągająca Uzi sobie gdzieś ze schowka, też w ogóle kosmos. Natomiast jest to, tak jak wspomniałem, jeden z najbardziej rozpoznawalnych skuterów na rynku. Wielu klientów wspomina o cenie. Cena nie jest najniższa i mówią, że spokojnie w tej cenie można byłoby mieć Hondę, Forza 750 czy bardzo jakieś tam dobrze wyposażone Kymco AK55. Natomiast jeżeli chodzi o sportowe cechy tego pojazdu, czy jakość wykonania, każdy, kto się T-Maxem przejechał, już wie, dlaczego on tyle kosztuje, bo jest to jednak topowa półka wśród skuterów na świecie. Jeżeli chcielibyście taki skuter sprawdzić, zobaczyć go na żywo, zapraszamy do naszego salonu, gdzie taka maszyna, staramy się, żeby taka maszyna cały czas na miejscu była i uważam, że jeżeli ktoś ceni komfort, ale też ma jakby takie naleciałości ze sportowych motocykli i lubi dynamikę, to TMAX jest dla niego idealnym sprzętem, który daje dużo adrenaliny, dużo fanu. Kierowcom w samochodach sportowych szczęki opadają, jak ruszacie tym sprzętem ze świateł, więc naprawdę robi to mega, mega wrażenie. Dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka i czekajcie na test drogowy, gdyż niedługo taki się pojawi. Do zobaczenia.